Cześć, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj zaprezentuję Wam swój sprzęt, jaki zabieram na szlak karpacki. Bardzo długo czekałam na tą wędrówkę. Na liście 90 szlaków długodystansowych Polski. Ten szlak to jest taki wymarzony, więc odkładałam go na odpowiedni moment i wychodzi na to, że ten odpowiedni moment właśnie nadszedł. 1 maja zaczynam. To jest za 3 dni. <laughs> Jeszcze niestety nie ma wiosny za bardzo. Jeszcze wciąż jest śnieg w Bieszczadach, jeszcze wciąż jest zimno, jakieś mają być około zerowe temperatury, więc sprzęt jest jeszcze z gatunku tego wczesnowiosennego, więc na pewno jeżeli się wybieracie latem, to będzie to mniej rzeczy i mniej ciepłych rzeczy, no a ja muszę wziąć trochę więcej rzeczy ciepłych, bo nie zamierzam tam marznąć. To będzie właśnie nie tyle poradnik, choć pewnie coś tam wspomnę o tym, co jest lepsze lub mniej lepsze, <laughs> ale jest to bardziej właśnie pokazanie tego, co ja zabieram ze sobą w tym roku. Nie jest to właściwie nic nowego, bo są to te same rzeczy co zawsze, więc jakby <laughs> nie zaskoczę chyba Was niczym szczególnym. Ale tak, mam nowy plecak, który ostatnio już miałam na wędrówce na Mazowszu, ale jest to ten sam plecak On My Way Triple Crown, tylko że teraz jest w kolorze szarym. Nowiuśki na ten sezon mam 45, on chyba go uszyli odrobinę większy, więc już chyba na pewno ma 47, tak właściwie litrów, więc to jest taki bardzo optymalny litraż. Wiem, że wielu z Was potrafi się jakoś tak bardziej ciasno spakować do plecaka. Mnie to nie idzie, ja wszystko mam <laughs> jakoś tak luzem nieskompresowane zawsze w tym plecaku, więc cenię sobie jego duży litraż. Na szlaku karpackim sklepy będą występowały dość rzadko, zwłaszcza między Ustrzykami a Wysową. To jest tylko stacja benzynowa w Barwinku, <laughs> miejsce, w którym się mogę zaopatrzyć, więc pewnie będę niosła dużo jedzenia z Ustrzyk, więc tak, ten litraż się przyda. Śpiwór właśnie przymrozkowy, czyli Zebra. Staruszka już 550 gramów puchu, co myślę, że jak będzie lekki mróz, to jak zwykle w nim przetrwam. I zabieram kominiarkę puchową, też jest to też kominiarka Robertsa customowa, uszyta właśnie do zebry, żeby na takie temperatury niższe było tym bardziej ciepło. Nie jest ona może konieczna, ale jakoś tak, nie wiem, waham się, może jeszcze zdecyduję jej nie zabierać, ale jak teraz patrzę na prognozę i ma być -2 i wysoko w górach, to może jednak wezmę, bo może będę spała pod wiatą i tam będzie zawiewało i No, nie jest to aż tak dużo wagi, tam ona waży trochę ponad 100 gramów. Zapomniałam powiedzieć o base weightie w ogóle tego wszystkiego. Waga bazowa, czyli cały sprzęt bez jedzenia i wody. To mam wyliczone, że jest 6350 gramów, czyli 6 kilo ze sporym kawałkiem. No ciężko wyszło, <laughs> nie wiem dlaczego, wiem dlaczego, <laughs> ale tak wyszło, no bo jest właśnie jeszcze zimno i zabieram trochę kilka cięższych rzeczy, no i sprzęt do filmowania sporo waży. Ale przeżyję, przeżyłam wiele razy, więc przeżyję też te 6 kilo, to nie jest pewnie aż tak znowu dużo. Kijki trekkingowe jeszcze tutaj w tym dziale leżą. Te same Leki Cork Light co zawsze, ciężkie, ale można na nie liczyć. Namiot, najlżejszy spośród namiotów, jakie posiadam, czyli Zpacks Solplex, na kijkach właśnie rozstawiany. Moskitierę ma wbudowaną, ale w maju nie ma jeszcze komarów pod wiatami, więc nie przejmuję się tym. Folia pod namiot i zestaw śledzi. Materacyk żółty Thermarest Neo Air X-Lite, wersja damska cieplejsza. Tutaj też nic nowego. No i to worek na śpiwór. Nie jest już dawno wodoodporny, ale wolałabym, żeby był. W plecaku jest worek na śmieci, który zabezpiecza sprzęt przed wilgocią. No tutaj mam worek z ubraniami. Kurtka puchowa pełnowymiarowa, właśnie ze względu na te zimne wieczory i poranki. To jest ta, którą miałam w Szwecji, której recenzja jest też na kanale w zeszłym sezonie publikowana. Zabieram ciepły zestaw Power Stretchy, czyli getry i bluza do spania i do chodzenia, jeżeli będzie chłodno. Na pewno nie jeden raz tak będzie. No i drobiazgi ubraniowe, skarpetki do spania, jedna sztuka, to znaczy jedna para, druga para bielizny na zmianę, czapka, cienki buf i rękawiczki z Power Stretchu, a tu no, worek wodoszczelny i ubranie, które mam na sobie, które nie będzie noszone w plecaku i nie liczy się do base weightu. No wiadomo, bieliznę jakaś musi być, zawsze majtki merino, a biustonosz syntetyczny mam. Koszulka Icebreakera merino, ta klasyczna z krótkim rękawem. Byłam taki ładny kolor, mi się udało zdobyć, bardzo mi się podobał. <laughs> Taki troszeczkę kamuflażowy, w zasadzie jesienny, ale leśny. No i waham się, czy krótkie, czy długie spodnie, ale chyba jednak długie. Wolałabym w krótkich biegowych już iść, ale jak widzę, że mam być rano Bardzo, bardzo blisko zera, to chyba jednak wezmę długie, te stare Arc'teryxy Palisade, które niestety przestali właśnie produkować. Chciałam kupić kolejną parę, a patrzę, że niestety nie ma jej już w sprzedaży i nigdzie nie mogę ich znaleźć. O, zawsze moje ulubione rzeczy przestają produkować z jakiegoś powodu. O Altrach to ja już też dużo powiedziałam na tym kanale. Teraz od lutego testuję Altry Timp. Pierwszy raz miałam je w Portugalii, potem na tych kilku polskich szlakach, które wiosną przeszłam. Timpy są okej, jakby nie ma powodu <laughs> na nie jakoś specjalnie narzekać. Amortyzacja jest taka sama jak w Lone Peakach, ja nie widzę żadnej różnicy. Podeszwa się jest taka mniej ząbkowana, więc na te błota Beskidu Niskiego może nie jest idealna ani na Bieszczady, no ale <laughs> mam jakie mam, więc biorę, są okej. Trochę mi nie pasuje geometria kopyta, na którym te buty zostały uszyte. One już nie są jakby na stopę, która jest takim rozchodzącym się trójkątem, tylko na taką stopę, która jakby zakręca do środka. To jest trochę dziwne i te małe palce tutaj trochę dostają w kość, ale ponieważ mam dużo za duży rozmiar, więc nie przeszkadza mi to aż tak bardzo. Więc one już mają jakieś 500-600 kilometrów za sobą. Dołożę kolejne ponad 400 i będą się zbliżały do 1000. Kupiłam ostatnio nowe rękawiczki rowerowe do kijków, no bo stare się już rozpadły. Nieznana mi bliżej firma Prox, pewnie znana, tylko ja się nie znam na rowerowych rzeczach i dlatego ich nie znam. No, stabilizatory na kolana jak zwykle i stóptuty biegowe, żeby paprochy i jakieś inne rzeczy do butów nie leciały. Firmy Stuptut. Zresztą jest to też efekt współpracy z Wandą Sarapatą. Testowałam je pierwszy raz na PCT i potem powstał ostateczny model. A w tym wielkim pudle mam resztę rzeczy, którą ze sobą zabieram. Mam tu jeszcze trochę ubrań <laughs> wodoodpornych. Zabieram skarpety wodoodporne, bo jest zimno i mokro i ma dużo padać niestety, więc biorę te, które kupiłam jesienią, Dexshelle. One są niestety ciężkie i mają w środku dużo tego materiału, więc nie są idealne, ale kupiłam je, chcę zobaczyć, jak się sprawdzą i jak się to wszystko powiedzie, to jakaś recenzja się pojawi z czasem. Na razie nie przeciekają, ale chodziłam w nich tylko kilka dni.
Łapawice wodoodporne zabieram kurtkę i spodnie Arc'teryxa, które właśnie odpowiadają za stosunkowo wysoką wagę mojego plecaka, bo one tam ważą po 300 gramów, więc troszkę ciężko na dodatek. Wiem doskonale o tym, że już przeciekają, <laughs> więc sucho też nie będzie. Mam nową kurtkę, ale ją oszczędzam na letnią wyprawę wielomiesięczną i chcę, żeby dotrwała do pierwszego dnia mojej głównej wyprawy tegorocznej w stanie nienaruszonym, a skoro ma dużo padać, to już wolę dożynać tego starego Arc'teryxa. I poza tym różne, wiadomo, drobiazgi. Tu mam portfel, mam taką wodoodporną, mocną torebkę strunową na telefon, bo nie zabieram ze sobą map papierowych, tylko będę używać telefonu, więc to dostałam w pakiecie startowym na Continental Divide Trail i tak leży mi to w szafie i oszczędzam, a pomyślałam, że może czas po prostu jej wreszcie użyć, bo jest naprawdę fajna. To jest Loksak. No i telefon właśnie, no ten sam Motorola co zwykle. Tu mamy czołóweczkę. Petzl Bindi, choć wolę Elite, to w naszych warunkach cenię sobie to, że jest ładowana za pomocą akumulatora z powerbanku lub ze ściany. Jest ok, mam ją już długo. Piłeczka korkowa do masażu, do rozciągania zesztywniałych mięśni. Łyżka i palnik BRS jak zwykle, zapalniczka Bic Mini, torba na jedzenie, garnek Evernew jak zawsze, mam już w środku kartusz schowany. Kupiłam kartusz MSR-a, więc nie będzie problemu z odpalaniem, bo tam jest dużo propanu. Butelki na wodę, 3 biedronkowe Polarisy, no i Nalgene on the fly z nakrętką zwykłą, jak zawsze do picia herbatki. Nie może być inaczej. Papier toaletowy i tutaj mam też schowane kawałki parafiny, z takie rzeczy, kawałki parafiny, które skapały ze świeczki, zebrałam, bo to mi służy jako awaryjna rozpałka, jeżeli jest jakiś problem z wilgotnym drewnem, a może będę chciała zapalić ognisko gdzieś tam przy jakichś fajnych wiatach, to może się przyda właśnie na rozpałkę, bo z brzozami w Bieszczadach to nie wiem jak tam jest.
Nie wiem, chyba nie rosną na każdym zakręcie. Tak mi się coś wydaje. Elektronika. No jak zwykle nic tu nowego też nie ma, a zabieram ze sobą aż 3 ogniwa na 18650 do mojego chińskiego powerbanku Millera, ponieważ no, będę się starała ograniczać ilość noclegów pod dachem i raczej spać właśnie pod wiatami i w namiocie. Czyli nie będę miała dostępu do prądu ani codziennie, ani co drugi dzień, zresztą na szlaku karpackim w ogóle nie jest to możliwe, bo tam nie ma aż tak wielu wsi, idzie się raczej przez większe odludzie. Więc tak, żeby nie zabrakło mi prądu, to mam to, no i kosmetyczka. Też tu jakby jest to samo co zwykle, nowiuśka tubka Jony. Mam też taką malutką tubkę kremu przeciwsłonecznego, bo może przypiec tam gdzieś wyżej w górach, więc zawsze się może przydać. Mam odrobinę talku ze sobą, gdyby było bardzo mokro albo coś, żebym jakimś otarciom chciała zapobiec. Nie biorę ze sobą mojego bushcraftowego noża, no bo nie chce mi się na takim dystansie 400, prawie 30 kilometrów go nosić, więc tylko Victorinox Classic niezawodny i wszystko mający. Także tak. No i długopisik i karteczka. Na kartce mam rozpisane, gdzie chcę nocować. Mogłam to wpisać w telefon, ale ja jestem trochę staroświecka i lubię mieć różne rzeczy napisane na kartce, więc mam napisane, gdzie jaka wiata jest i którego dnia, gdzie mniej więcej mam dotrzeć. Długopisik. No i jeszcze może wspomnę na koniec o rzeczach, których nie zabieram, a które wiele osób nosi, więc to będzie ta część poradnikowa. Na przykład nie zabieram ze sobą klapek <laughs> schroniskowych, nie robię tego nigdy, chyba że naprawdę mam w planie spać w schronisku codziennie i jest to, w planie są długie wieczory, tak jak w Tatrach, ale tak normalnie do wędrówek z plecakiem i namiotem to nie, no bo nie są po prostu do niczego potrzebne. Mam wygodne buty, w których jest mi dobrze także wieczorem i pod żadnymi prysznicami żadne klapki nie są potrzebne. Kolejna rzecz, której nie mam, sąsiad piłuje na działce, <laughs> także znowu będą jakieś hałasy. Kolejna rzecz, którą widziałam, że dużo osób zabiera i byłam tym niesamowicie zaskoczona, mianowicie gaz pieprzowy. Widziałam, że na listach sprzętowych innych wędrowców jest gaz pieprzowy, ale taki mały, taki na psy i na ludzi, i że ci wędrowcy biorą go bojąc się niedźwiedzi.
No niedźwiedzie są, ale one w Polsce naprawdę nie stanowią żadnego zagrożenia. To jest jakby połowa tej kwestii. Wystarczy, jeżeli spotkamy niedźwiedzia, to chyba wystarczy się ucieszyć, że udało nam się go spotkać. A poza tym po prostu robimy hałas i on ucieka, one do nas nie będą podchodziły. Chyba że ich wkurzymy, to wkurzymy niedźwiedzia na przykład podchodząc do niego, chcąc mu zrobić zdjęcie albo dając mu jedzenie, nie daj Boże, tego absolutnie nie należy robić, ale zdarzają się takie przypadki. No to wtedy on podejdzie, ale w normalnych warunkach nie ma takiej opcji i żaden niedźwiedź nas w nocy nie nawiedzi. Więc branie jakiejś broni na te niedźwiedzie nie ma najmniejszego sensu. I druga rzecz dotycząca gazu pieprzowego. Taki mały gaz pieprzowy na niedźwiedzie nie działa. On jest za słaby, ma za małe stężenie i jest go w ogóle za mało na takie duże zwierzę. On jest na psy takie wiejskie dobry albo właśnie żeby komuś, jakiemuś złoczyńcy, który nas zaatakuje, psiknąć. Ale na niedźwiedzie nie będzie działał. W Stanach Zjednoczonych są gazy pieprzowe. Sama taki niosłam przez jakiś czas na niedźwiedzie grizzly, które są naprawdę agresywne i groźne i potrafią wyrządzić krzywdę. Są dość nieprzewidywalne i taki gaz pieprzowy jest w bardzo dużej ilości i bardzo skoncentrowany, bardzo dużo ma tej substancji drażniącej. Natomiast to jest zupełnie coś innego. Taki duży gaz w Polsce jest zakazany, nie wolno go używać, więc w ogóle nie ma tematu i nie ma też sensu. Te niedźwiedzie nasze to nie są niedźwiedzie grizzly. To pewnie jest jakaś moda znowu ze Stanów, która do nas przyszła i dlatego widuje się takie rzeczy na listach sprzętowych, także nie martwcie się, nie bójcie się i nie musicie zabierać gazu. Za to jak najbardziej możecie jedzenie sobie przed gryzoniami powiesić gdzieś pod wiatą na sznurku, żeby te gryzonie się nie żywiły waszymi kanapkami. Nie biorę też ze sobą filtra. Liczę na raczej małe strumyki źródła w górach, więc myślę, że nie będzie problemu. Z większych i tak nie piję, ponieważ są zanieczyszczone chemikaliami, a filtr chemikaliów wody nie pozbawia, więc myślę, że nie ma sensu na ten szlak brać filtra, choć będzie dużo właśnie naturalnych źródeł, na co się cieszę, bo nie będę musiała tyle nosić wody, ile na szlakach nizinnych. No a poza tym to właśnie nie ma sensu za dużo brać na przykład skarpetek na zmianę, ani koszulek. Jak widzieliście, mam tylko jedną koszulkę ze sobą, więc ona mi starczy na te 2 tygodnie, które zamierzam spędzić na szlaku. Może ją gdzieś tam w jakimś schronisku raz wypiorę, ale szczerze mówiąc wątpię, jest wiosna i koszulka jest nowa, więc jeszcze myślę, że będzie dało się wytrzymać obok mnie. No i to tyle. Tyle zabieram ze sobą, 6 kg 350 gramów. Nie mówiłam o sprzęcie, którym filmuję. Tam jest aparat Sony razem z mikrofonem na szynie i statywikiem małym, Petco Ultrapodem, który sobie też w tym roku kupiłam. Jestem póki co z niego całkiem zadowolona. Wiadomo, youtuber musi trochę więcej ponieść. Mam nadzieję, że może kogoś z Was spotkam na szlaku karpackim. Byłoby bardzo fajnie, zawsze lubię spotykać wędrowców na polskich szlakach, a to się zdarza tylko w górach, więc skoro będę w górach, to właśnie na to liczę. A jeżeli Was nie spotkam na szlaku, to pewnie w następnym filmie. Do zobaczenia!